Jeszcze wystarczyło pani sił na trzecią olimpiadę, prawda?
Więc proszę pani, tak, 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 co niektórzy, bo ja jak zdobyłam pierwsze mistrzostwo Polski, to powiedziałam, wiecie co, ja chyba pojadę na 3 olimpiady.
I Tokio, bardzo egzotyczne Tokio.
A co niektórzy tak sobie, ty masz coś z głową.
No to jest 12 lat ciężkiej pracy.
Tak, ty masz chyba coś z głową. Ja mówię, być może mam. No ale jak ty to chcesz zrobić? Ja mówię, normalnie trenować. No ale taki wysiłek, to wysiłek, no chcesz coś zrobić, to musisz włożyć wysiłek jakiś zrobić. No i tak się wszyscy śmiali. No i były nawet poważne zakłady. Jak pojechałam na tą trzecią olimpiadę, się zakwalifikowałam, to przyszedł ten Zdzisiu Krzyszkowiak i mówi tak: Daniela, wiesz co, ja też byłem już na tych, ale ty, mówi, skąd ty wiedziałeś, że ty będziesz na 3 olimpiadach? Ja mówię, bo ja tak chciałam. A wiesz, ponieważ mam ambicje, może nie we wszystkich dziedzinach, mówię, takie wielkie, ale no, mnie to po prostu odpowiada. Ja się dobrze czuję. Dlaczego nie?
Pracowita, ambitna.
No. No i zaliczyłam trzecią olimpiadę, z tym, że już nie z takimi sukcesami, ponieważ też tak trudno się usprawiedliwiać, ale jechałam.
No ale siódme miejsce, przecież to jest wielki.
Nie, dla mnie to nie było. Moją ambicją było zakończyć lepszym wynikiem, ale obiecywano mi, że będę startowała tylko w jedynce, bo to była moja koronna konkurencja. Mimo że nie umiałam pływać, to wolałam w jedynce. No i a potem w ostatniej chwili, dosłownie dzień przed startem, przychodzi trener i mówi, będziesz startowała w dwójce i w jedynce. Ja mówię, nie zgadzam się. A to tam nie masz nic do powiedzenia, musisz startować, ponieważ tamta się nie nadaje, bo ona jest za słaba. No i stąd jest ten wynik taki, jaki jest. Finał na olimpiadzie też się liczy. To jest prawda. Ale ja chciałam zakończyć medalem. I nie mówię o złotym, bo tam Niemki i Rosjanki cały czas były bardzo silne i one tam z nimi to raczej nie miałam szans, chociaż 2 razy wygrałam na takich międzynarodowych zawodach. Ale to tego. Moją ambicją było zdobyć medal, ale stało się tak, jak się stało.